Siemanko, siemanko ludziska, z tej strony Teinrix i witam was w kolejnym odcinku z Farming and Friends. W poprzednim odcinku prosiłem, żebyście napisali, co mam najpierw stawiać. Nikt nic nie napisał, ale daliście mi znać, że trzeba 200 tej kasiury, żebym mógł odblokować sobie następne rzeczy, więc miałoby to sens, że nikt nie napisał, co mam stawiać. W dzisiejszym odcinku zajmę się tym właśnie, żeby zdobyć te 200 tej kasiurki, tych dolców, albo blisko tych 200 dolców, więc tak, na przykład na początek mogę sprzedać mleko 70 sztuk i mogę zrobić chocolate milk. Tutaj też będzie łatwo, tylko 20 sztuk, to jest bardzo łatwe. Harvest corn to będzie trudniejsze, ale też do ogarnięcia. Myślę, że najpierw tym się zajmę, bo 70 mleka to nie będzie problem, biorąc pod uwagę, że mleka to ja mam mnóstwo. Myślę, że mogę poświęcić jedno mleczko, jedną cysternę na to, żeby zrobić tego questa. Gdzie jest piesek Leszek? Siemanko, piesek Leszek. Nie wiem, czy mi się wydaje, czy coś tutaj się pozmieniało, jeżeli chodzi o klikanie na zwierzęta, ale powoli ogarniam znowu, jak to się robiło i wrzucamy krowy do dojenia. Mam nadzieję, że wszystkie polecą. Tak się wydaje, że wszystkie lecą w tamtą stronę. Wszystkie zagonię, wydoję oczywiście i polecimy mleko sprzedać. To na pewno, bo jedna cysterna już będzie gotowa, żeby to sprzedać. Chyba mam 8, co? Nie, 7. Aha, bo tutaj jednej krowy brakowało. Dobra, no to będzie 7. Tylko wszystkie idą? Wszystkie. Idealnie. Piesek Leszek, wstawaj, dobra, i jest i jeszcze 8 musimy zagonić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8. Kto nie wiedział, że tak można zaganiać te krowy, to już wie, że taka jest fajna opcja. Dobra, myślę, że tej kukurydzy nie będę sadził, bo to jest opcja, gdzie najmniej się zarabia tej kasiury. Tutaj dostanę 20, to by było super idealnie i mam nadzieję, że te questy się odświeżają. Jak zrobimy jeden, pojawi się następny, więc wtedy podejmiemy decyzję, co będziemy robili jako następne. Oczywiście kakao, raczej mleko czekoladowe mogę też zrobić w międzyczasie. Jak już tutaj sprzedamy, dobra, wszystkie krowy, wszystkie. Jak już tutaj sprzedamy, to mogę coś tam zrobić, te 20 tego mleka, czemu nie? No i potem, tak jak mówię, zobaczymy te questy. Także szybciutko wydoję jeszcze te wszystkie krowy i lecę sprzedać jedną cysternę. Akurat mamy 72, a tu mam do sprzedania 70, więc zarobimy trochę na mleku. Nie wiem ile, ale chyba nie będę patrzył na to, jaka jest cena, tylko po prostu sprzedam jak najszybciej, żeby tą kasiurę zdobyć. No jak widzicie, mleko dosyć tanie jest, więc no po prostu wjeżdżam, sprzedaję I wracamy. Zarobię na tym 38 tysiaków. To tak jak mówię, nie ma problemu. Wszystko sprzedane. Tak jest i quest powinien być do odebrania. Tak jest, 20 dolców wpadło. Kasiurę zbieramy, mamy 35, potrzebujemy jeszcze 165 dolców. No i będzie tutaj mały problemik, muszę robić wszystkie questy, a nie tylko ten najlepszy. Także zabieramy się za mleko czekoladowe na pewno. To też chyba mogę zrobić. Corn na pewno, mleko czekoladowe na pewno. Tutaj nie jestem pewny, czy mogę dokupić zwierzęta jeszcze. I cake, no nie wiem, czy zmieścimy, czy dam radę to ogarnąć. Także zaraz się przekonamy. Na razie wracam do siebie. Zabieram się za mleko czekoladowe. Nie wiem, ile mogę tego zrobić. Ile tutaj było mleka? 10 na jedno, tak? Tak jest. 10 mleka, a tutaj mam malutko 14, dobrze widzę? Oj, to trochę mało. To mi nie wystarczy. Będę musiał tutaj podjechać. Chwilę, ja tutaj muszę wszystko puścić. Muszę wszystko puścić ostro i zaraz będziemy mieli mleko czekoladowe. Zapomniałem, że tutaj każdą dźwignię muszę po kolei klikać, żeby mleko zrobić. Dobra, i to była ostatnia. Zaraz będziemy mieli trochę mleka i chyba tylko jedno, tak? Tak jest, mamy całe jedno mleko. Poczekam, aż krowy znowu będą do wydojenia. No i, a nie, to jeszcze chwilę poczekam, co? Ile mamy? 160, tak, do 300 musimy poczekać. Wtedy je wpuszczę, wydoję i pojadę z cysternami tam do wytwórni czekolady. A w międzyczasie może czekoladę zbiorę. Tak jest, mogę zebrać, także zabieram się za zbieranie tej wspaniałej czekolady. I powiem wam szczerze, to autko mi się podoba, bo takie małe autko, a taką wielką przyczepę targa <laughs> za sobą, więc bardzo fajnie, przydaje się tutaj. Nie muszę jeździć tym jednym autem, którym zawsze śmigałem tam i z powrotem. W ogóle gdzie ono jest znowu? Teraz jak tak o nim mówię, to się zastanawiam, gdzie one znowu znikło, bo znikło na pewno. Nigdzie go nie widać. Dobra, zabieram się za czekoladę. Jak najszybciej zbieramy czoklet i widzimy się tutaj już, myślę, jak już mleko zbiorę. No i nazbierałem 364 mleka, 1175 kakao, dobrze mówię? 1175, tak jest, dobra. Robimy kakao następne i zobaczymy. No nie, no to powinno wystarczyć w zupełności, bo muszę mieć 20, a tutaj zrobię 30, więc zaraz będzie ogarnięty kolejny quest i weźmiemy się chyba za kukurydzę. Jeszcze myślę, dam radę zrobić kukurydzę. Make cake nie za bardzo. Harvest Fall. No tu muszę zobaczyć, jak to ze zwierzętami. 24 na 32. Mam nadzieję, że to można jeszcze tutaj Dokupić jakieś zwierzęta. Zobaczmy, ile tutaj jest. 2, 3, 4. Tak jest, zaraz będzie quest skończony, więc tutaj mogę to już zostawić. Pojadę teraz zobaczyć, czy przypadkiem nie mogę kupić jakichś zwierzątek. Byłoby miło, gdybym mógł kupić przynajmniej jedną owcę. Nawet ta jedna owca by mi w zupełności wystarczyła. W międzyczasie, zanim by mi kukurydza rosła, no to myślę, że bym to spokojnie ogarnął. Nie wiem, czy tym autem teraz zapnę tą przyczepę na zwierzęta, czy nie. Gdzie ona jest? Tutaj. Tak, to zapnę. Bez problemiksu. Także mamy przyczepkę i ruszamy po zwierzątko wspaniałe. Tyle, że ja będę musiał postawić tutaj gdzieś jakąś zagrodę malutką. No ale to już jak przyjedziemy z zwierzyną, no to będziemy stawiali zagrodę. No i teraz widzę, że mogę dokupić jeszcze tylko dwa duże zwierzęta, więc kupię tą owcę za 6 tysiaków, czy dwie owce. No i lecimy, stawiamy zagrodę, stawiamy owce. Chwila, nożyczki też będę potrzebował, więc bierzemy nożyczki. No i teraz możemy śmigać. Po drodze jeszcze, o, są owieczki, super. Po drodze jeszcze kupiłem kukurydzę, więc wszystko mamy zakupione, co mi jest potrzebne. Powiem szczerze, że nawet nożyce to powinny być u mnie gdzieś, powinny leżeć, ale nie wiem gdzie, więc lepiej kupić nowe niż potem kombinować, szukać. Jak pojadę górą i pojadę w prawo, to tam jest chyba... Tutaj jest moja działka, więc tam właśnie śmigamy. Dobra, mała zagroda zrobiona. Wpuszczamy teraz owieczki do środka. Mam nadzieję, że wyjdą, bo trochę mi rzuca tą przyczepę. Dobra, idźcie owieczki, idźcie, idźcie, idźcie. Dobra, weszły, gitarka, auto mogę zostawić. Tutaj zostawimy też, żeby droga była zastawiona. Przynajmniej mi nie uciekną. Dobra, jedyne co nam jeszcze brakuje, to jakiś budynek do zbierania. O właśnie, to nam brakuje. To jest to, czego mi potrzeba. Obróćmy to w tą stronę pięknie. Ej, nie, już więcej nie chcę odwracać. Dobra, niech stoi tutaj gitarka. Wszystko postawione. Teraz czekamy aż... Aha, nie, chwila, ja już mogę chyba zbierać, nie? Dobrze mówię? Chyba tak, czy nie? Jeszcze nie urosły. Dobra, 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 za szybko chciałem. Tutaj patrzę na 100%. Aha, i jedzonko im trzeba dawać. Ej, o tym bym zapomniał. O tym bym zapomniał.
Czyli tak, feeder, feeder, feeder. Dajmy go gdzieś, a niech stoi tutaj na środeczku. Jedzonko jest w środku, gitarka, wszystko jest zrobione. Dziewczyny czy chłopaki, jedzcie i róbcie dla mnie wełnę, a ja lecę sadzić. Kupiłem tutaj, jak już wspomniałem wcześniej, corn i możemy sobie wszystko zasadzić. Tutaj mamy coś przeorane. Także dobra, ja już to przeoram do końca może, to będzie chyba dobre, bo nie wiem, ile te nasiona teraz zajmują miejsca, więc lecimy. No i mam malutki problem na sam początek, bo okazało się, że cały siewnik mam w ziemniakach, więc muszę najpierw wysadzić wszystkie ziemniaki, a dopiero później zająć się kukurydzą. No i w końcu sieję kukurydzę. Ziemniaki dosyć szybko poszły, znaczy się powiedzmy dosyć szybko, bo jeszcze zdążyłem trochę wełny ogarnąć, chyba 6 sztuk w międzyczasie, więc czy to jest szybko? Nie wiem. Jeszcze zebrałem dużo mleka, dużo kakao, więc no działo się w międzyczasie, trochę to trwało jednak, dobra, trochę trwało, więc nie było aż tak szybko, <laughs> jak powiedziałem przed chwilą, ale mamy to, zasadzona kukurydza już jest, także mogę traktor postawić gdzieś tutaj, tą przyczepę przestawię. Ten cały samochód przestawię z tą przyczepą gdzieś dalej, niech tutaj stoi i wszystkie traktory będą sobie stały tutaj ładnie poukładane. Dobra, super, mamy to. Teraz czekamy, aż to wyrośnie, chociaż to bardzo szybko rośnie. Tak, bardzo szybko to rośnie. Ej, zaraz będę miał to ogarnięte, więc zanim będę zbierał kukurydzę, lecę zobaczyć. O właśnie, już mogę zbierać znowu wełnę, więc szybciochem zetnijmy co nieco. Raz i dwa, jest, dobra. 6 tutaj sztuk, to już będą dwie kolejne, to jest 8. Bardzo, ale to bardzo ładnie. Szybko zbierzmy, jedna, druga i rzućmy tutaj 8 na 10, a muszę ich zebrać 15. Tak jest, także jeszcze troszkę i będziemy mieli to ogarnięte. Jak kukurydza już jest? Kukurydza już jest. Ludziska, lecę po kombajn. Ej, ała, ała, ała. Ała. Lecę po kombajn i zbieram to bardzo szybko. Jeden plus jest taki, że nie muszę tego sprzedawać, tylko zebrać, bo powiem wam szczerze tutaj... O nie! Dobra, jeszcze lecimy. To są ziemniaki, więc lecimy szybciochem zebrać, sprzedać ziemniaki, bo tutaj mam pełną przyczepę ziemniaków. W kombajnie też mam jeszcze ziemniaki, więc nie jestem w stanie tego zebrać nawet. Dobra, tutaj sprzedam. Sprzedam, nie? Tak jest, tak jest. Sprzedamy tutaj. Jak ziemniaki. Jaka jest cena ziemniaków? Gdzie jest potato? Potato. Tutaj. Słabo, słabo, ale sprzedajemy. Sprzedajemy, bo muszę mieć miejsce.
Halo? O, było, było, było. Jest, dobra, 2300, no kolejne 2000. Dobra, mamy przyczepę pustą, lecimy pod te ziemniory, które tam mam i zaraz zbieramy kukurydzę. No i ludziska, kukurydza zebrana, 350 kukurydzy mam w kombajnie, questa nam zaliczy, tak jest, ja się powiem szczerze, zastanawiałem, czemu tylko dyszka za tę kukurydzę, ale jak zebrałem, jak to szybko poszło, jak to szybko urosło, no to już wiem, czemu tylko dyszka. Dobra, kejków nie zrobię, no niestety, 15 mi przepadnie, przynajmniej dzisiaj, ale tutaj jeszcze dyszkę dostanę, to będzie 70, więc zostanie nam 130 do zebrania. W dzisiejszym odcinku to już będzie wszystko, więc kolejne odcinki jeszcze będą ze zbieraniem. <laughs> Pozbieramy sobie, zobaczymy, jakie questy będą w kolejnych odcinkach i zrobimy sobie je razem. Mam nadzieję, że będzie dużo questów ze zbierania, nie wiem, czekolady, mleka, czegokolwiek, czy wełny. No i tak właśnie szybko zrobimy te questy w 2 dni. Tak jak mówię, w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Ja sobie zbiorę jeszcze tą wełnę poza odcinkiem, więc dzisiaj ten quest będzie skończony. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subika, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Hej!